Witaj. Gdy życie stawia mnie przed kolejną zmianą, gdy nadchodzi ten czas, kiedy kolejny już raz muszę opuścić swoją strefę komfortu, gdy system ewidentnie wyrzuca mnie w nieznane nowe, a ja zamiast lamentować w lęku, zamiast płakać w panice, w pełnej zgodzie, a, a nawet i z ciekawością mówię do siebie, no tak, idzie nowe. Gdy po uronieniu łez tęsknoty za tym, co było, za ludźmi, za spokojem, za starym, myślę tak, kochana, to już czas, to już czas na ciebie, to już czas na uruchomienie kolejnego poziomu kreacji i twojego potencjału. To wiem, że zaufanie do życia, które dzięki pracy ze sobą odzyskałam cztery lata temu, nadal ze mną jest. Dziękuję. Dziękuję za tą próbę, w której mogłam, dzięki której mogłam zobaczyć, gdzie jestem i doświadczyć tego, że jestem na tej dobrej drodze, po tej dobrej stronie swojej mocy. Dziękuję przyjaciołom, którzy mnie w tym wspierają. Dziękuję Wam, kochani, bo bez Was z pewnością było mi, byłoby mi trudniej. Dziękuję za to poczucie, że jesteście ze mną, cokolwiek by się nie działo. Dziękuję za tą pewność, że zawsze mogę liczyć na Wasze wsparcie. I dziękuję za tą świadomość, że cokolwiek by się nie działo, zawsze sobie w życiu poradzę, bo kocham siebie. Przytulam Was i życzę Wam zaufania do życia, zaufania do siebie, na którym zbudujecie również zaufanie do ludzi i do tego wszystkiego, co się w Waszym życiu codziennie wydarza. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.